Szanowni Państwo, dzisiaj witam Państwa z mojego rodzinnego miasta, czyli z Zielonej Góry. Stoję przed budynkiem planetarium, w którym kiedyś mieściło się Kino Wenus. Kino Wenus zostało przebudowane w dwa tysiące piętnastym roku. Mieści się w nim teraz właśnie planetarium oraz wystawa meteorytów. Zapraszam Państwa do obejrzenia tych meteorytów razem ze mną. O budowę planetarium przez dwadzieścia pięć lat zabiegał nieżyjący już profesor Janusz Gil. Profesor Janusz Gil był twórcą zielonogórskiej astronomii. Ja jako młody astronom miałem z profesorem wiele kontaktów. Dzisiaj jego imię nosi Instytut Astronomii Uniwersytetu Zielonogórskiego, a na ścianie planetarium widzimy tablicę pamiątkową. Po wejściu do planetarium od razu skręcamy w lewą stronę i idziemy do końca korytarzem. A na końcu korytarza widzimy tę oto gablotę z około stu okazami meteorytów. Meteoryty mogą pochodzić z małych, nieprzetopionych planetek albo z dużych, przetopionych planetek. Z małych, nieprzetopionych planetek pochodzą meteoryty o nazwie chondryty, a także achondryty pierwotne. W planetarium Wenus w Zielonej Górze mamy tutaj wiele chondrytów, a także przykłady takich achondrytów pierwotnych. Meteorytami pochodzącymi z małych, nieprzetopionych planetoid są chondryty. Największą klasę stanowią chondryty zwyczajne. Z kolei chondryty zwyczajne możemy podzielić na trzy główne klasy. Na te zawierające dużą ilość żelaza, małą ilość żelaza i bardzo małą ilość żelaza. Na wystawie w planetarium mamy tutaj dwa rzędy tych meteorytów.
Jednym z typów chondrytów są chondryty węgliste, które widzimy tutaj na tym górnym rzędzie. Chondryty węgliste zawierają jedną z najbardziej pierwotnych materii, zawierają związki organiczne. Podejrzewa się w ogóle, że chondryty węgliste dostarczyły na Ziemię pierwsze budulce życia. Przykładem achondrytu pierwotnego może być lodranit. Lodranity to taki typ meteorytów bardzo podobnych do chondrytów, tylko nie ma w nich chondr. Chondry pod wpływem temperatury zostały zniszczone. Planetoida Westa jest bardzo dużą planetoidą, a na jej powierzchni znajduje się duży krater. Z krateru tego wybite zostały oczywiście skały, które później spadły na Ziemię w postaci meteorytów. I tak, najgłębsza warstwa pod powierzchnią to diogenity, górna warstwa to eukryty, a warstwa wymieszana pomiędzy nimi to howardyty. Czyli mamy diogenity, howardyty i eukryty. To jest tak zwana grupa H E D. Meteoryty mogą także pochodzić z Księżyca i z Marsa. Mam tutaj w rękach przykłady właśnie takiego meteorytu z Księżyca oraz meteorytu z Marsa. Z warstw pośrednich w dużych planetoidach pochodzą meteoryty żelazno-kamienne, pallasyty. Tutaj na wystawie jest ich kilka, a moim ulubionym jest ten dwunastogramowy meteoryt Imilak.
Jedynym przykładem meteorytu żelazno-kamiennego, mezosyderytu, jest ta oto płytka meteorytu Vaca Muerta. Mezosyderyty są meteorytami żelazno-kamiennymi, które powstały podczas zderzeń planetoid. Materia krzemianowa wymieszała się z materią żelazo-niklową i mamy takie wymieszane tutaj blaszki metalu razem ze skałami. Na wystawie znajdziemy także wiele meteorytów żelaznych. Są to meteoryty pochodzące z wnętrza rozbitych planetek lub z ich warstw podpowierzchniowych, z kraterów. W jednym z ostatnich odcinków opowiadałem Państwu o rozpoznawaniu meteorytów żelaznych, o ich wytrawianiu, o teście na nikiel i o ich zabezpieczaniu. Obiecałem Państwu wtedy, że w Zielonej Górze sprawdzę, jak wyglądają wytrawione przeze mnie meteoryty. To jest płytka meteorytu Campo del Cielo. Ona była bardzo, bardzo zardzewiała w roku dwa tysiące piętnastym. Została przeze mnie wyszlifowana i wytrawiona, no a na koniec zabezpieczona balistolem. Tak ta płytka wygląda po blisko ośmiu latach. Ja tutaj za bardzo rdzy nie widzę. Stan jest niemal idealny. W planetarium zobaczyć możemy ciekawą kolekcję polskich meteorytów. Na wystawie znajdziemy meteoryty Baszkówka, Białystok, Łowicz, Morasko, Przełazy, Pułtusk, Sołtmany, Zakłodzie, Tartak, no i oczywiście Wilkanówko.
Jestem teraz w sali planetaryjnej, a ze mną jest mój kolega, astronom, popularyzator astronomii Marek Marcinkowski. Cześć Marek.
Cześć Szymon.
Powiedz mi Marek, co to jest ta kopuła za nami, jaki ma rozmiar i co na niej wyświetlać?
Jest to samo serce naszego planetarium, kopuła o średnicy dziesięciu metrów, na której wyświetlamy wszechświat. Opowiadamy o wszechświecie, wyświetlamy pokazy kosmiczne, ale nie tylko, bo obecne planetaria są w stanie pokazywać pokazy nie tylko dotyczące astronomii, ale najróżniejszych tematów. My jednak oczywiście głównie koncentrujemy się na kosmosie. Aby wyświetlić obraz na, na takiej kopule, potrzebne są różnego rodzaju sprzęty. Przede wszystkim projektory. Projektory multimedialne. My tutaj mamy u siebie osiem projektorów, które wyświetlają w taki sposób obraz, że mamy jednolity obraz na całej kopule. Możemy tutaj pokazywać już takie gotowe pokazy, które są animacjami na przykład, ale mamy także aparaturę planetaryjną, czyli symulator kosmosu, który wiernie pokazuje nam rzeczywiste dane kosmiczne, rzeczywiste obrazy kosmiczne i to też możemy pokazać. Możemy podróżować po wszechświecie i faktycznie pokazać go takim, jaki jest dokładnie.
Mhm. A ile jesteście w stanie przyjąć ludzi naraz? Widzę jakieś tutaj różnice w kolorach siedzeń, to ile ludzi naraz może oglądać taki seans?
Mhm. E, tak, mamy tutaj, naszą widownię mamy podzieloną, jeżeli chodzi o miejsca. Te, te, te fotele, które są w innym kolorze, to są fotele przeznaczone właśnie do, do tego, żeby obserwować pokazy pod kopułą. Mamy ich dziewięćdziesiąt trzy, a pozostałe miejsca, te w, w kolorze szarym, to są miejsca przeznaczone dla gości, którzy nas odwiedzają z jakiejś innej okazji, bo nasza sala planetaryjna ma dwie funkcje. Funkcję właśnie planetaryjną i funkcję taką widowiskową, to znaczy mamy scenę jeszcze, na której odbywają się różnego rodzaju imprezy, koncerty, różne wydarzenia i wtedy właśnie możemy wypełnić widownię w całości, wtedy trzysta siedemdziesiąt pięć osób może nas odwiedzić.
Mhm.
Kopuła jest specyficzna, bo możemy ją podnieść wtedy, żeby dobrze było widać scenę i to jest wyjątkowość tego miejsca, że mamy naprawdę wyjątkową kopułę planetaryjną, którą możemy sterować, podnosić i, i, i dwie funkcje ta sala ma.
Mhm. Mój kolega Marek prowadzi także kanał na YouTubie o nazwie Nocny Marek. Zapraszamy, linki także w opisie filmu.
Zapraszam serdecznie.
Marek, a co możemy zobaczyć na Twoim kanale na YouTubie?
Na moim kanale możemy zobaczyć transmisję na żywo z obserwacji kosmosu. Puszczam obraz z kamery, która jest podpięta do dużego teleskopu i oglądamy bezpośrednio to, co widać na niebie. Galaktyki, mgławice, planety, księżyc. Opowiadam o tym, służę też radą dotyczącym sprzętu astronomicznego i generalnie popularyzuję astronomię.
Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków w gabinecie astronoma.